Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu i wyjątkowym <laughs> vlogu na moim kanale. Mm, jeszcze troszeczkę poproszę.
Starczy ci czy jeszcze?
Tak, myjemy jajecznicę z majonezem. Ktoś tak jeszcze robi? Dajcie znać. Witam się z wami właśnie podczas naszego śniadania. Mamy dzisiaj jajecznicę, chlebek, ale przede wszystkim kaweczkę. I tutaj mamy piękne latte art, ale tutaj jeszcze piękniejsze, no zobaczcie.
To tam, to, tam to, to nie w ogóle właśnie nie pokazuj.
<laughs> No to jest, to jest ładne, ale, ale tutaj, no zobaczcie, wyszło przepięknie.
No tak.
No, my zajadamy śniadanie. Życzę wszystkim smacznego. Tutaj moja cytrynianka, herbata, koperek włoski, a przy okazji tak tutaj leży czekolada, to wam polecę. Tak, mhm. Małe co nieco Cadbury, Daily, Dairy Milk, Walnut, przepraszam. No, polecam wam serdecznie, jest przepyszna. No, Magda ostatnio zajada stresy. Dobrze, zróbcie sobie kawkę, herbatkę i zaczynamy tego vloga. Zapraszam.
Ja lubię majonez.
Zapraszasz? Lubisz majonez?
Jajka. Jajka z majonezem w każdej postaci.
Tak, jajecznica z majonezem, jajka... Yy... Nie, jajko sadzone to na chleb to tylko z keczupem.
Na twardo. Mm, ja, ja to akurat nie lubię tak.
Nigdy z majonezem. A ja uwielbiam. Dobrze, życzę smacznego.
Jajko sadzone tylko z ziemniakami.
Jajko sadzone tylko ziemniakami, dobrze. I z mizerią.
Nie, z ziemniakami i mlekiem.
Tak? Tak jedzeniowo zaczęliśmy. Dobrze, to zapraszam Was na vloga. Miłego oglądania.
Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time.
Dzień dobry moi drodzy, oficjalnie witam się z Wami w tym vlogu twarzą w twarz. Witajcie w lipcu, pierwszy vlog z naszego mini serialu lipcowego, Lipiec przy kawie. Rozpoczynamy i na początek kilka ogłoszeń parafialnych. Jeszcze nie do końca w sumie jestem pewna, jak to rozgryzę i czy filmy będą pojawiać się codziennie w lipcu, czy filmy będą pojawiać się od poniedziałku do piątku. Na pewno dam Wam znać, ale na pewno będzie tych filmów więcej. Słuchajcie, spędzamy razem lipiec, także zapraszam. Jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie zasubskrybujcie, aby być ze mną na bieżąco. Oczywiście możecie wcisnąć dzwoneczek, gdybyście chcieli dostawać powiadomienia o filmach i nie przeoczyć żadnego vloga, bo tych vlogów, na vlogach w sumie w lipcu się skupimy, tych vlogów będzie na pewno sporo. Planuję nagrywać tyle, ile będę mogła, nagrywać codziennie i chciałabym, aby z naszego, bo tak, zaczynamy Eurotrip, dzisiaj wielkie przygotowania, wielkie pakowanie, tak sobie to wymyśliłam. Jeszcze chwila do naszego wyjazdu, ale chcę być przygotowana i chcę mieć to dobrze rozplanowane i wymyśliłam, że dzisiejszy dzień właśnie poświęcę temu, aby się spakować, plus później pewnie posiedzę w biurze, bo chciałabym jeszcze kilka rzeczy porozpisywać, kilka rzeczy tak logistycznie sobie rozplanować, bo naprawdę tutaj logistyka musi być, naj, na, <laughs> musi być na najwyższym poziomie. Potrzebuję kawy, za chwilę sobie zrobimy kawkę i będziemy robić stylówki. Tak, bo, ja, bo jeśli ja się pakuję na dłuższy urlop i zwłaszcza na taki urlop, gdzie będziemy jeździć samochodem, gdzie nie ogranicza mnie za bardzo bagaż i wtedy to jest em, niestety taki case, że mogłabym zabrać tych rzeczy za dużo i ich nie wykorzystać. Dlatego dobrze jest, jeśli jedzie się gdzieś samochodem, dobrze jest sobie to rozplanować względem takim, aby mieć każdą stylówkę przygotowaną, outfity na każdy dzień i być przygotowanym również na każdą ewentualność, czyli muszę na przykład wziąć płaszcz przeciwdeszczowy, muszę wziąć jakieś em, większe buty, muszę wziąć klapki, muszę wziąć birkenstocki. Z jednej strony fajnie, bo mogę wziąć co tylko chcę, ale z drugiej strony nie może być tego za dużo, aby to mnie nie przytłoczyło i żebym mogła cieszyć się tym urlopem, a nie zastanawiać się, co ja muszę teraz założyć i wiecie, tego typu rzeczy. Więc tak, dzisiaj się pakujemy. Jestem bardzo podekscytowana. Powiem Wam, że potrzebuję tego urlopu, potrzebuję się zresetować, potrzebuję odpocząć, mimo że ten urlop będzie dość intensywny, na pewno to będzie ogromna przygoda dla nas, to wydaje mi się, że fajnie będzie się oderwać od tej codzienności, porobić inne rzeczy i tak porozkminiać, co dalej. <laughs> Nie, chyba, chyba w ogóle krzywo stoicie, przepraszam. Także tak, moi drodzy, lipiec przy kawie, zaczynamy, zapraszam Was serdecznie na wspólną przygodę. Mam nadzieję, że jesteście tutaj ze mną i będzie Wam się miło spędzać z nami czas i jechać do tej Polski, bo sytuacja wygląda następująco, bowiem część urlopu spędzamy w ramach naszego Eurotripu, a część urlopu będzie w Polsce, więc tego urlopu będzie sporo, to będzie najdłuższy urlop w roku, ale my taki, tak, tak zawsze planujemy, że są krótsze urlopy, a jeden taki urlop w ciągu roku jest taki dłuższy, właśnie poświęcony takim wyjazdom. Więc tak. I z czym teraz do Was przychodzę? Na pewno potrzebuję kawy, bo od rana w ogóle jeszcze ogarniałam takie internetowe rzeczy. Ale przychodzę do Was z takim szybkim haulem. Pokażę Wam ostatnie zakupy, bo przyszła do mnie paczka z Amazona wczoraj. I słuchajcie, potrzebowałam kupić sobie jeszcze odżywkę, moją ukochaną, którą zabieram ze sobą i ona jest świetna, bo umyję włosy, nałożę ją na dwie minuty i włosy będą po niej piękne. L'Oreal Elvive Extraordinary Oil Rapid Reviver. Ja ją teraz zamawiam na Amazonie, bo tam jest dostępna w całkiem dobrej cenie. Niestety w Bootsie już dostępna nie jest. I tutaj mam jeszcze w ramach prezentu Odżywki, więc tak. Bo dziewczynom też wysyłam, jak będę w Polsce, wysyłam paczki, które powiedziałam, że wyślę, ale właśnie z naszego pięknego kraju w ramach wyzwania sprzątaniowego napisałam do dziewczyn, mam ich adresy, paczki już prawie, że są skompletowane, więc to również ogarnęłam. Mam nadzieję, że się ucieszą. Takie drobiazgi, ale myślę, że to jest takie miłe i fajne i też może wezmą udział w kolejnym naszym wyzwaniu sprzątaniowym, które szykuję na październik, no zobaczymy. I może Wy też będziecie mieli ochotę wziąć udział w wyzwaniu sprzątaniowym, więc serdecznie Was zapraszam. Kolejna rzecz, jaką kupiłam, to oczywiście case do telefonu, bo ja nie mam teraz przy sobie telefonu, ale ja lubię ten case, słuchajcie, z ringiem na palec, z tym takim pierścionkiem, bo wtedy mój telefon trzyma się dobrze w ręku, a boję się, że ten case, który teraz mam, niestety ten ring już nie jest taki stabilny i boję się, że mogłoby się coś z nim stać, by mógł mi odpaść, a naprawdę to działa, więc polecam Wam takie case'y. Są świetne, są prze, przegenialne i wyglądają też ładnie. I są gumowe, łatwo się je zdejmuje, łatwo się zakłada. Ja też mam um, tę folię na wyświetlaczu i na szczęście na razie ten telefon działa. Też muszę sobie pousuwać kilka rzeczy, kilka rzeczy pospisywać jeszcze z telefonu, żeby zrobić jak najwięcej miejsca. Tym będę się zajmować w kolejnych dniach, ponieważ pakuję się też dużo wcześniej, dlatego że te kolejne dni chcę poświęcić totalnie na regenerację, na to, aby się wyspać, aby odpocząć, aby się przygotować tak mentalnie do tej podróży, bo będziemy spać w samochodzie, słuchajcie. To nie będą tylko piękne miejsca, hotele i tak dalej, tylko będziemy spać w samochodzie kilka razy. Będziemy spać w dwóch miejscach, jak nie w trzech, bo to trzecie miejsce jest takie ruchome, zobaczymy. Ale tak, a więc tak, moi drodzy, case. I trzecia rzecz, jaką zamówiłam, to pomyślałam, że fajnie by było zacząć znowu prowadzić dziennik wdzięczności. Skończyłam już dwa, to jest mój trzeci i zdecydowałam się na ten w beżowej odsłonie. On jest przepiękny i ten, to jest najbardziej klasyczna wersja, więc myślę, że będzie pięknie zapisywać swoje myśli, swoje przemyślenia podczas podróży, więc The five Minute Journal od razu też kupiłam, na Amazonie był dostępny chyba za osiemnaście funtów, coś takiego, ale naprawdę to jest cudowna sprawa, ja wam bardzo serdecznie polecam, ja mam z firmy Intelligent Change i on jest przepiękny. Tutaj macie, o, tak on wygląda w środku, można sobie wpisać datę, potem jest um, cytat na dany dzień, za co jestem wdzięczna, co dzisiaj zrobię takiego, aby ten dzień był fantastyczny, moja afirmacja codzienna, później co się super takiego wydarzyło w ciągu dnia, no i czego się dzisiaj nauczyłam, więc myślę, że to będzie idealne rozpoczęcie tego dziennika. Zacznę go pewnie jeszcze troszeczkę wcześniej, tak żeby fajnie się to wszystko zgrywało. To to zamówiłam na Amazonie, moi drodzy, i pomyślałam, że pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, bo już dawno o tym nie mówiłam, a ja cały czas zamawiam zdjęcia. Zdjęcia z Free Print, więc jeśli mieszkacie na wyspach, to serdecznie Wam polecam. To nie jest żadna reklama, współpraca ani nic z tych rzeczy. Po prostu wiem, że kiedyś Wam o tym mówiłam i niektóre z Was ostatnio do mnie pisały, że w sumie cały czas z tego korzystają, a ja nie przypominam, więc przypominam, że coś takiego istnieje. Ściągacie sobie aplikację na telefon, dodajecie zdjęcia, tam jest czterdzieści pięć zdjęć, które można wywołać za darmo, tylko płacicie za wysyłkę i dostajecie fajnej jakości zdjęcia, więc jeśli jesteście podobne do mnie i lubicie zdjęcia właśnie takie na papierze, to ja serdecznie, serdecznie Wam polecam. I tutaj zaczęłam w ogóle wywoływać zdjęcia, bo ja mam ich dość sporo, z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, z tego podsumowania, które robiłam na Instagramie i chciałabym zrobić z tego fotoksiążkę, więc tutaj jest część tych zdjęć z tego roku. A i proszę, i Kosmo też się załapał. No i kolejną część muszę sobie dodać i również, o, tutaj mamy jesień, <laughs> a ja będę przygotowywać się na lato. No i muszę również wywołać kolejną pulę tych zdjęć, więc pierwsza, pierwsze czterdzieści pięć jest już ze mną. I to tyle, jeśli chodzi o moje ostatnie zakupy przedurlopowe. Czy to jest brudne? Ja nie lubię, jak Amazon tak pakuje. Ej, bo Amazon pakuje wszystko, wiecie, jak zamawiacie, wszystko pakuje do jednej, jednego boksa, jednego pudełka. I tak miałam odżywki, case, to i Marcin zamówił jeszcze dwie inne rzeczy i to wszystko razem latało w tym pudełku. Fajnie? No, no fajnie. Dobrze było, jakby to było zafoliowane i wtedy nic by się nie wybrudziło, chociaż nie jest jakoś super brudne. Dobra, wybaczam, ale no piękna to jest rzecz. Okej, moi drodzy. Zabieramy się za pakowanie. Muszę też pędzle umyć, w ogóle jest dużo rzeczy do ogarnięcia takich przedwyjazdowych. I moim takim właśnie złotym sposobem na to, aby się dobrze spakować, jest to, żeby porobić sobie zdjęcia różnych stylówek, żeby się o to nie martwić i wiedzieć, co do czego pasuje, żeby fajnie to wyglądało, bo ja też lubię na urlopie rozwinąć się tak kreatywnie. My robimy dużo zdjęć, dużo takich, mam nadzieję, ładnych zdjęć i liczę na to, że również tych ładnych, te ładne zdjęcia pojawią się na Instagramie, więc jeśli mnie tam nie śledzicie, Instagram Magda przy kawie, to serdecznie Was zapraszam. Myślę, że w lipcu będzie się tam dużo fajnych rzeczy działo. Dobrze, to tyle na ten moment i rozpoczynam wielkie pakowanie. Muszę wyjąć moje reklamówki, torby, buty, rzeczy, pomyśleć, porozkminiać, poprzymierzać, porobić zdjęcia i będę Wam co nieco pokazywać, jak to wygląda, jak to sobie rozplanowaliśmy. Też mamy bagażnik, mm, pożyczony od kolegi, który można przymocować, już jest w sumie przymocowany do naszego dachu, więc nie ma problemu, bo mamy też kilka rzeczy, które zabieramy do Polski ogólnie, które tam zawozimy do rodziny, również prezenty, więc wiecie, no troszkę tego będzie i nasz samochodzik jest taki, no, no nie za duży, za dużo tam się nie, nie da wpakować, więc taki bagażnik na pewno się również przyda. Też zabieramy lodówkę, wiadomo, bo będziemy przewozić różne rzeczy. No, myślę, że naprawdę będzie ciekawie. Jestem bardzo podekscytowana i zobaczymy. Mam też cały plan, całą rozpiskę, co, gdzie, kiedy, o której, dlaczego, chociaż ostatnio dodałam jedno miejsce, więc no rewelacja. Fajnie, że jedziemy samochodem, bo jesteśmy wtedy o wiele bardziej elastyczni. Dobrze, zabieramy się, moi drodzy, do działania. Nie rozgaduję się, bo ten czas również mam jeszcze, mam jeszcze, mam już ograniczony, a dużo rzeczy do zrobienia, więc trzeba się troszeczkę spiąć. Słuchajcie, wrócił najlepszy mąż na świecie i przywiózł mi prezent.
Proszę bardzo, prezent.
Totalnie się nie spodziewałam, w ogóle się nie spodziewałam, w ogóle się nie spodziewałam, bo Marcin też e, załatwia sprawy, ogarnia przed wyjazdowo, przedurlopowo i zobaczcie, co ja tutaj mam, ale idealnie w czas.
W ogóle. Jak do tego doszło?
No, nasza piękna kanapa. Mm, jest piękna. Dobra, idealnie ci się udało. To jest emeczka?
Tak.
Zobaczcie, mam tę koszulkę. Ja nie wiem, co mi odbiło, tak mi się ona spodobała, tak za mną chodziła. Jest przepiękna, więc idealnie, bo akurat będę robić stylówki, więc sobie ją przymierzę do moich outficików. Bardzo, bardzo ładna. I co tutaj mamy? Ile ona kosztowała?
dwanaście.
dwanaście funtów. A jeśli chodzi o skład, to o ile mnie w ogóle... No zobaczcie, no, no ona krzyczy wakacje. A jeśli mnie nie myli t-, y, pamięć, to chyba sto procent bawełny. Czy tak, czy nie? sto procent bambuk. Cotton, dobra, sto procent bawełny. I jest naprawdę prze, prze piękna. No fajny prezent, fajny. Bardziej się cieszę niż z kwiatów. <laughs> Na ten moment, no. Okej, a teraz będę robić obiad. Zobaczcie, mam najlepszą mamę na świecie. Mamy pierogi! Ale one są z kapustką i z grzybkami i pięknie pachną.
Trzymam, trzymam schować.
To ile już tam zostało?
Jeszcze na raz.
<gasps> Dwa dni! Słuchajcie, no, no rewelacja, one są przepyszne, więc odgrzewamy. Oczywiście z cebulką i zajadamy.
Jestem ja, jest i moja kaweczka i pora na najbardziej kreatywny moment, czyli stylóweczki, moi drodzy! Czuję urlop, czuję, że to się zbliża i jaram się tym bardzo. Więc kawka jest i można zaczynać. I wiecie co? Tak sobie wymyśliłam podczas obiadu, że rozpiszę mniej więcej, jakie stylówki potrzebuję, ile tych stylówek potrzebuję i sobie to podzielę etapami. Pierwszy etap podróży, drugi etap podróży i trzeci etap podróży. Dla mnie ma to ogromny sens i tak sobie też to poukładam, że w jednej torbie będę miała jedną część, w drugiej drugą i trzecią, w trzeciej trzecią, bo wyszło tego sporo, dużo potrzebuję, bo jednak dopiero <laughs> pranie będzie w Polsce, więc możecie sobie wyobrazić, też potrzebuję dużo par skarpetek, bielizny i tak dalej, ale no będzie ciekawie. Mam nadzieję, że będzie fajny urlop i wszystko się uda, więc trzymajcie kciuki. A w ogóle, moi drodzy, pora na nowe intro. Zapraszam.
We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car till it bends because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else, else. We came to party all night long.
Dajcie znać, jak wam się podobało i czy czegoś takiego się spodziewaliście. A ja przechodzę do pakowania, bo <sighs> mam co przeglądać i nad czym się zastanawiać. I będę wykorzystywać nowości. Najwyższa pora. Przed chwilą złożyłam pranie, bo w ogóle wam nie mówiłam, ale wczoraj był pierwszy wolny dzień, kiedy ja nic nie nagrywałam. Skupiałam się tylko i wyłącznie na montażu, abyście mieli co oglądać podczas mojego urlopu, mojej nieobecności. Więc mam nadzieję, że wszystkie filmy wam się podobały, że miło spędzaliście przy nich czas i że no były fajne po prostu. I teraz e, naprawdę mam nadzieję, że te filmy również będą ciekawe, troszeczkę inne, ale przyda się takie urozmaicenie. I tak, wczoraj nic nie nagrywałam, montowałam, a dzisiaj, tak jak wam mówiłam, pakuję się, ale zanim wam pokażę co i jak, bo prania też się robiły, to co mi wyschło poskładałam, a jeszcze czekam na jedną bluzę, na jedne spodnie, je ze sobą również zabieram, bo są bardzo wygodne, bardzo fajne i uniwersalne i na pewno będą idealne do podróży samochodem. Ale zanim to, to chciałam wam pokazać, co wam polecam, bo ja sobie romantyzuję pakowanie. Bardzo lubię to robić, kiedy mam czas, kiedy wiem, że mogę sobie tak na spokojnie to zrobić, kiedy się nigdzie nie śpieszę, dlatego też robię to z takim wyprzedzeniem. I tak, słucham sobie w międzyczasie muzyki z Bridgertonów z sezonu trzeciego. Soundtrack jest naprawdę fantastyczny, ja uwielbiam, kiedy są tylko instrumenty i nie ma żadnych słów i to mnie tak też relaksuje, wycisza i bardzo dobrze przy takiej muzyce mi się pracuje. I słuchajcie, wypiłam już połowę kaweczki i w międzyczasie wyjęłam sobie spod łóżka buty, między innymi Birkenstocki i te klapki, o których zapomniałam. To są Tomsy, takie japonki, tylko myślę, że te będą wygodniejsze, chociaż te są ze skóry, a te niestety są sztuczne, jednak nie przepadam za japonkami. Tak, wiecie, po tym jak je kupiłam, pochodziłam w nich, nie robiłam masy kilometrów, ale wiem, że na dłuższe takie trasy, znaczy nie dadzą rady te, lepiej się sprawdzą. Mam też buty na obcasie, wyjęłam sobie, a powinnam wyjąć jeszcze Air Maxy, bo mam tu Air Force One, New Balance. Mam też Samby, które chciałabym ze sobą zabrać, więc wiecie, nie zabieram tych wszystkich butów, o nie, ja tylko sobie wyjęłam takie moje propozycje i będę sobie mm, no, je zakładać i testować i ubierać. Tutaj też jest czapeczka, którą chciałabym wziąć, bo myślę, że będzie idealna, plus mój kapelutek, no i torebka i plecak na wycieczki. Więc to już mam, akcesoria są, więc pora zająć się ubraniami.
I thought you didn't wanna hang with me. Just not your kind of thing. You'd rather sit under your favorite tree. That's how it seemed to me.
Okej, moi drodzy, pierwsza stylówka wybrana, taka pierwsza, pierwsza, w której będę podróżować do Francji. I tak, mam na sobie bluzę, to jest Superdry, rozpinana, z misiem w środku, bo jednak może być chłodno, a nie stawiam tym razem na taką przekładaną przez głowę, przez to, że ona mnie zazwyczaj denerwuje na samym początku, dlatego pomyślałam, dobra, przetestuję coś takiego, zobaczymy jak się u mnie sprawdzi. Oczywiście musi być kaptur, bo prawdopodobnie będziemy wychodzić na pokład i będziemy ym, obserwować wschodzące słońce, <laughs> więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, mam nadzieję, że tak. Pod to koszulka, bokserka Gap, spodnie Outspire, bo są najwygodniejsze, czarne. No i do tego New Balance, te moje buty, które są przewygodne, ultra lekkie i nigdzie mi się tam, nigdzie mnie nie obcierają. Myślę, że powinno być ok. Więc tak, robię zdjęcie, żebym pamiętała i na pewno tę stylówkę od razu sobie odłożę. Już na zaś, niech leży, niech czeka. Stylóweczka numer dwa, moi drodzy. Jest dobrze.
But I dared you, and I dared to lose, just so I could be with you. And you hurt me, And you follow through. Now all my dreams are coming true. I just wanna put my heels on tight, dance with you all night.
Przyjechały posiłki, za chwilę będzie kawka i zobaczcie, tak sobie wystylizowałam tę dzisiejszą koszulkę, którą dostałam. Mam nadzieję, że to, co mówię, brzmi troszeczkę chociaż po polsku. Um, tak, i w ogóle co chciałam powiedzieć, to to, że te spodenki, one przeleżały w szafie rok albo dwa lata. Ja je kupiłam w H i M-ie. Bardzo mi się podobały, dlatego że jak widzicie, one są troszeczkę dłuższe i są z czarnego jeansu, ale tak troszeczkę łudziłam się wtedy, że są ok, jeśli chodzi o rozmiar. Niestety były za małe, a dzisiaj je wyjęłam z szafy i pomyślałam, dobra, albo je teraz założę i będą dobre, albo je oddaję. I słuchajcie, są dobre. I do tego mam właśnie tę koszulkę z pomarańczami, ona jest przepiękna. I birki. Tutaj są buty, które chcę zabrać. Tutaj buty, które chyba zostawię, chociaż myślę, że te jeszcze ewentualnie mogę też zabrać, bo przydałyby mi się jakieś obcasy. Kapelutek, czapeczka. Zrobiło się troszeczkę ciemniej, bo niestety pada, jak to w Anglii. Nic się nie zmienia, a ja sobie tak o, robię różne stylizacje, robię zdjęcia, wybieram, układam, porządkuję i mimo to, że to mi troszeczkę czasu zajmuje, to <laughs> po pierwsze mam z tego mega fun i to jest takie przyziemne i takie dość przyjemne, a po drugie wiem, że podczas wyjazdu będzie o wiele łatwiej, bo tylko wyjmuję, patrzę jaka jest pogoda, wyjmuję, zakładam i to tyle, nie muszę się nad niczym, nad niczym zastanawiać. Wszystko mam gotowe, wszystko mam posegregowane, więc myślę, że to ułatwi mi sprawę. Czy wykorzystam wszystkie outfity? Zobaczymy, jak to y, będzie wyglądało w praktyce. Na pewno dam Wam znać, ale powiem Wam, że <laughs> podoba mi się to popołudnie. Za chwilę będzie kaweczka i Marcin stwierdził, że robi to samo, więc myślę, że ja będę takim troszeczkę mm, sędzią <laughs> oceniającym i też mu pomogę. No, dajcie znać, jak Wam się podoba ten outfitik, ale ta koszulka, no rewelacja. Też zauważyłam, tak do takich wniosków doszłam, że chyba trzeba posprzedawać troszeczkę ubrań, bo zrobiłam roszadę i te nowe ubrania naprawdę wybiły się, wy, w ogóle one grają pierwsze skrzypce. I cieszę się, że troszeczkę się pozmieniało, że mam tego więcej i mam też wybór. I jest coś nowego. To zawsze cieszy oko. Okej, dobra. To trzecia kawka za chwilę wjedzie i lecę dalej z outfitami. A, jeszcze wam coś pokażę. Przepraszam za bałagan, ale tutaj są outfity. <laughs> Maciej się z tego śmiał. Outfity, które wybrałam i sortuję sobie dniami. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej, i tak dalej. Więc za chwilę to złożę i lecę z kolejnymi. Może wydawać się, że jest tego dużo, ale to też jest taki mix and match i wszystko powinno do siebie pasować. To tyle ode mnie. Działam dalej. Marcin dołączył. <laughs> Pijemy wspólnie kawkę.
Wierny
Obserwator?
Obserwator.
No i troszeczkę taki sędzia. Tak, tak, moja loża szyder... szyderczów?
Szyderczów?
<laughs> Szyderczów?
Szyderców?
Szyderców. Tak, bo ja muszę się zastanowić.
Szyderczów?
Moja loża szyderców tutaj.
Ja nie rozumieć po polski.
No, ja mam problem dzisiaj, nie wiem, muszę się wyspać, ale teraz jest taki plan.
Trzecia kawa.
I słuchaj, no właśnie o to chodzi. E, podoba ci się mój outfit?
Tak, tak, podoba mi się taki właśnie, mówiłem przed chwilą, że taki nonchalant, taki wiesz, taki...
Dobra, czy jesteście na to gotowi? Tak wyglądam. Birki, spodnie Zara, proszę, koszula Zara, która bardzo mi się podoba, jest taka troszeczkę szersza, tutaj jest związana i do tego kapelusz lak. Dziękuję, pozdrawiam. Nie będę zdradzać wszystkiego, ale ten outfit tak mi się podoba. Wiecie, ja w ogóle tak sobie chodzę, bo wyjęłam taką pulę ubrań, która bardzo mi się podoba. I teraz sobie tak chodzę do sypialni i wybieram to, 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 to i to. I zobaczymy, jak to będzie grało. I według mnie wygląda to super. Zgodzisz się?
Tak, zgadza się.
Ekstra, nie? No, także, a i w ogóle kocham te birki. Wyciągnęłam je i twoje też wyjęłam.
Dobrze, dobrze.
Jesus Shoes. No.
Ja nie wiem, co ludzie od nich chcą, to są bardzo dobre buty.
To są bardzo dobre buty.
Bardzo dobre, bardzo wygodne.
Okej. A i do tego jeszcze plecak oczywiście i okularki. Kilka godzin i dwie kawy później skończyłam. Mam wszystkie stylizacje i jestem z siebie bardzo zadowolona. Nie biorę niczego, czego bym nie potrzebowała. Troszeczkę mi to zajęło, ale chyba wyszło fajnie. W sumie sami zobaczycie i ocenicie. Dajcie koniecznie znać podczas tych vlogów, jak wam się podobają moje wybory, ale myślę, że powinno być całkiem dobrze. I tylko wszystko <laughs> zależy od pogody tak naprawdę, ale jestem przygotowana i na ciepło, i na zimno, więc yy, tak, powinno być ok. A teraz co? Teraz to wszystko spakuję, tak żeby mieć gotowe, bo jednak myślę, że ubrania to chyba najcięższa część pakowania, bo kosmetyki to ja już wiem, jakie zabieram, pielęgnację wiem, jaką zabieram, takie dodatkowe rzeczy ja wiem, papiery też mam ogarnięte, ale najbardziej e, mnie przerażało właśnie, przerażał wybór ubrań. I cieszę się, że mam to za sobą i nie muszę się o to martwić i będę miała to za chwilę spakowane. A teraz tylko popołudniami będę się zajmować innymi rzeczami, także do momentu wyjazdu powinniś, powinniśmy być ogarnięci. Kciuk w górę dla mnie i oczywiście zostawcie kciuka w górę i możecie zostawić też emotkę samochodzika z wiatrem. Jeśli będziecie i macie ochotę oglądać w ogóle te vlogi z wyjazdu, to koniecznie zostawcie taki znak po sobie. I czekam na wasze kciuki. Tak. Mm. A teraz co? Teraz pakuję. Tutaj są moje akcesoria, są buty, macie już wyciąga swoje buty. Zobaczcie, tak to wygląda. Nie pokazywałam was, wam wszystkiego, abyście mieli też taką, <laughs> powiedzmy, że niespodziankę, jeśli kogoś to obchodzi. Ale wiecie, nie chcę wykładać wszystkich kart jeszcze, że tak powiem. No, a na kolację jemy pierogi i idziemy spać przed północą. Tak jak Wam mówiłam, teraz jest mocne postanowienie, żeby się wysypiać. To jest bardzo, bardzo ważne. Regenera- regeneracja przede wszystkim. Dobrze, moi drodzy, przychodzę się z Wami pożegnać. Nie będę przedłużać tego vloga. Mam nadzieję, że tak jak ja poczuliście taką iskierkę ekscytacji i że, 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 że będziecie tutaj ze mną na, na bieżąco, tak. Tak, e, właśnie taką nadzieję mam. I co? Idziemy się kąpać. Obejrzymy sobie jeszcze odcinek Bridgertonów, bo się troszeczkę wkręciliśmy. Zjemy pierogi i idziemy spać. Taki jest plan. I czy będę nagrywać jeszcze przed wyjazdem? Nie wiem. Nie mam pojęcia, jak to się ułoży. Najpierw muszę poogarniać resztę rzeczy, tak, żeby mieć spokojną głowę i żeby ten wyjazd był rzeczywiście takim wyjazdem, z którego będziemy czerpać na sto procent. Nie chcę się niczym przejmować, nie chcę się niczym zajmować, po prostu chcę odpocząć, zresetować się, zobaczyć nowe miejsca, pozwiedzać, przeżyć przygodę i mam nadzieję, że ta przygoda będzie piękna. Dobrze, nie przedłużam. Mam nadzieję, że to, co dzisiaj nagrałam, Wam się spodobało, że miło tutaj spędziliście ze mną czas. Ja Wam za dzisiaj dziękuję i widzimy się, mogę to teraz już tak powiedzieć, jutro. Tak, widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale o szóstej rano czasu polskiego, o piątej rano czasu angielskiego. Więc jeśli macie ochotę, to wpadajcie. Dobrze, cieszę się, że tutaj byliście i do zobaczenia jutro. Na razie. Pa!
And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together?